Siemaneczko, leczko, z tej strony Kosmita i witam was wszystkich bardzo serdecznie w naszej klitce w Minecrafcie. No i tak, i dzisiaj jak właśnie widzicie, mamy piecyk, mamy dwie sztabki żelaza, bo w ostatnim odcinku robiliśmy sobie yy, yy, tutaj spodnie żelazne i żelazną klatę. No i tak, no i yy, słuchajcie, w ostatnim też odcinku znaleźliśmy dosyć ciekawą kopalnię, więc tak, mamy parę pochodni i mamy miecza, więc ja sobie chyba zrobię miecz i sobie do tej kopalni wyruszymy. Aha, a nie, dobra, mam drewno. Więc tak, robimy patyczki, nie za dużo, chociaż możemy, chociaż nie, dobra, dobra, nie, tak sobie zrobimy. Zrobimy sobie teraz mieczyk, co ja robię. Yy, jejciu, co ja robię w ogóle? Yy, dobra. Więc słuchajcie, mamy mieczyk, mamy trzy patyki i mamy szesnaście pochodni. Co my mamy tu w piecyku? Mamy jedenaście węgla, to sobie weźmiemy te jedenaście węgla. No i co? No i chyba wychodzimy, nie? Więc tak, wykopiemy sobie tego dirta. Wychodzimy, bo ja, jak wiecie z ostatnich odcinków, mieszkamy na razie w takiej klitce w Minecrafcie, no i gdzieś to jest zombie jakieś. No nie widzę go. No dobra. Jak wiecie, nasza kopalnia znaleziona. Tutaj sobie robimy takiego pałąka, żebyśmy wiedzieli. O, żeż ty. Co? Dobra, dobra. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Nie, nie. Dobra, niech oni tutaj sobie zostaną. A tutaj właśnie jest nasza znaleziona kopalnia, którą dzisiaj sobie, do której się dzisiaj udamy. To jest właśnie tego. Tutaj mogą być moby, z tego co wiemy. Bo my wychodzimy w nocy, to, to nie jest zbyt rozsądne, o nie. Zombiak, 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 wypad, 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 wypad. O nie, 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 to chyba był zły pomysł. To chyba był zły pomysł. Co tutaj się stało? No, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 nie wolno, nie wolno. Aaa! Nie, nie, nie. A! A! No kurde, ty, ty. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. A! Co ja tu stawiam pochodnie? Chodź, no chodź. No chodź. No chodź, pójdź. Zaraz mnie zabiją. Chodź, zaraz mnie zabiją. No więc nie jest zbyt fajnie. Tutaj gdzieś jest jeszcze Enderman. Ja mam tylko dwa i pół serduszka. Nie, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę, ja zaraz zginę. Ja ginę. Ja ginę, ja ginę. Ja ginę! Ja ginę, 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 ginę. Ginę! Ginę, ginę, ginę ja już. No i właśnie zginąłem. Gdzie my... Czemu się zespawnowałem w drzewie? Chyba my gdzieś tu mamy nie, y, tą naszą kliteczkę.
Chyba, tak, mamy tutaj zaraz naszą tą klitkę. Słuchajcie, to chyba był... Ja słyszałem creepera, który chciał wybuchnąć. Chyba nie. No. To jesteśmy. O nie. Ja nawet nie wiem, gdzie jest nasza... Gdzie jest nasza klitka, sorry. No słuchajcie, zginąłem po raz pierwszy na naszej serii. No i gdzieś naprawdę to jest... Ożeż ty! Ożeż ty, żelazny miecz i... Co on ma? On ma mój... On ma mój... Ona, yy, on ma mój set. Set wziął mój... Ja, nie, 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 tylko nie creeper, tylko nie creeper, tylko nie creeper. A, zostawcie mnie. Więc słuchajcie, no... Niestety zginęliśmy, zginęliśmy, zginęliśmy. Dobra, koniec, koniec, giniemy, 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 giniemy. Jedno serduszko. Więc zginęliśmy sobie, no niestety. Słuchajcie, yy, no, no. To jest, to jest koszmar, co tutaj się dzieje. Więc... Enderman. Prosiłbym, zostawcie mnie. Pum, dobra, musimy zabić tego pająka, super. Zabity pająk, dobra. Nasz secik. Wiem, że ten set to jest... Ten set jest bardzo drobny i że to jest, to jest nic. Ale powinien nam coś pomóc, on nic nie pomaga. Słuchajcie. Więc ja nawet nie wiem, czy ten set się opłaca go mieć. O, mamy owce, super, będziemy mogli w końcu może spać. Czekajcie, aha, bo ja, ja zmyślałem sobie taki żelazo, dobra. Więc tak, owca, przykro mi, przykro mi owieczka, no ale... Ale idziesz, owca. Ja miałem żarcie. Czy naprawdę miałem żarcie? Chodź tu, pająk. Teraz mi dopiero pół serca zadają. Jejuś. Co tu się stało? Nie, nie mogę. Mam chociaż kilof. Mam kilof, mam siekierkę, mam wszystko, dobra. Mm. Nie wiem, co ja, słuchajcie, mam teraz zrobić. Ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, co ja mam w tej chwili zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Chyba pójdę po te pochodnie. Tutaj przez przypadek zostawiałem się na owca. Owca. Sorka. Dobra. Wszystko załatwione. Idziemy.
E, nie. Nie. Nie wychodzicie. A teraz już stąd raczej nie wyjdą. Tylko... Kurde, jak oni gdzieś tutaj są. Tam jest topielec, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, nie wiem. Więc tak, zbierzemy sobie teraz te pochodnie. Dobra, tutaj ktoś jest. Topielec. Topielec jest, dobra. Więc, yy, dobra, topielec, nie chcę więcej zadawać. Dasz mi spokój. Chodź, no chodź, no chodź, no chodź, chodź, chodź. No taki kozak, taki kozak jesteś, no taki kozak jesteś. No, ho, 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 ho. No, ho, ho, taki kozak jesteś. No, proszę bardzo. No i topielec zginął. A więc słuchajcie. Więc tak. No jeszcze jakiegoś zombiaka słyszę. No nie wiem, nie wiem. Więc słuchajcie. E, no chyba musimy wrócić do naszej klitki, bo ja to innego wyjścia nie widzę. Dobra, musimy się wkopać. Wiem, że tutaj jest ciemno. Tutaj też mogą mi się jakieś moby respić. Mm, więc to będzie trzeba, słuchajcie, oszczędzić tylko trzynaście pochodni, więc to nie jest zbyt dużo, ale zawsze tam coś. Mam tutaj jeszcze, wię- jeszcze więcej węgla, oddawaj mi tą pochodnię. No i słuchajcie, my się tu murujemy i to chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc siemano, cześć i na razie!